Jak przyjadą? Tamten o kulach, mamy Biblię.
Witamy!
Jakie wymalowane usta.
<laughs> Siostrę witamy!
A zegar czajka podobny, ale tak nie.
I pozdrawiamy. Chrystus was kocha, jest prawdziwym Bogiem
No. Dobra nowina dla świadków Jehowy.
i życie wiecznym.
Dobra nowina o Królestwie Chrystusa Króla. Wesele baranka.
A religia wasza jest fałszywa, bo nie ma żadnej prawdziwej
No ale wy... Jest dziewczyna i chłopak.
dziewczyny. No jak na wesele wystrojeni, naprawdę to wesele baranka by mogło być.
No. No.
Suknie takie fajne mają. Siostry takie ładne, wymalowane.
Kobieta prowadzi, widzisz, tam jest kula. No dobra.
Będą świętować.
Te 12 gwiazd na każdej rejestracyjnej tablicy, te 12 gwiazd to Chrystus ma w koronie. Jest to 12 aniołów w powtórnym przyjściu, bo kiedyś było 12 apostołów, ale to tylko wiedzą wybrani o tych rzeczach.
No ale świętują właśnie śmierć. O swoją śmierć.
Dlatego
Ale się cieszyć ze zmartwychwstania.
no,
O, jest brat.
kiwnął.
Jeden się uśmiechnął chociaż.
No, Audi. Tu jest 12 apostołów i aniołów, dlatego 12 gwiazd, co Unia okradła i Matka Boska, to jest 12 gwiazd w koronie u Chrystusa.
<laughs>
I Chrystus przyszedł jako król, jako baranek, jako zbawiciel. No Chrystus ich zbawił, ale Jehowa amerykańskich oszukał, nie? Bo Ameryka tu rządzi, tak? Unia i Watykan. Także nad każdym człowiekiem, mężczyzną jest Chrystus, Duch Prawdy, Jana 14:17. I się nie bać miłować, nie lękajcie się.
No.
Bo jest opieczętowanie 144 tysiące z pogan teraz. Ja jestem szczepiony z pogan. Rzymian 11 rozdział 25, 26.
Pamiątka u świadków Jehowy. Tak się zaczyna, rozpoczyna. Przyjeżdżają goście. Powiedział, że to są goście.
No.
Nie bracia, siostry, tylko goście.
No, partnerzy i partnerki.
Aha, bo goście. Mhm.
I tu jest właśnie całe to zbawienie. Jakbyście chcieli się wszczepić do grona 144 tysięcy, to na Syjonie jest zbawienie w Słowie Bożym. Tu nie ma zbawienia na sali Królestwa Świadków Jehowy, bo Chrystus nie założył Świadków Jehowy.
A my to nie goście.
No my to anioły, no ale oni nie wierzą w aniołów.
<laughs>
Hebrajczyków 13:2. Abraham umył nogi aniołom i przyjął gościnę i przyjął, a świadkowie no to mają pal.
Się upalowali.
O, ten, ja zapomniałem, jak ty nazywasz.
Chrystusa. Ten brat mnie pamięta. W służbie z nim chodziłem. Chowaniec, Grzesiu! Grzesiu Chowaniec, kocham cię miłością Chrystusa. No, Grzesiu jest nowonarodzony. Miałem sobie. Także Grzesiu Chowaniec, jak się nawróci, Kolosan 2 będzie moim bratem w Chrystusie i będzie mi głosić Chrystusa. On jest ode mnie starszy. To Walek z nim o stołek starszego walczył. To jest praca. Nagle.
Jest praca.
Praca dla Grzesia Chowańca. Jak on jest wybraniec, widać, że przepalony, nowonarodzony. No i niech będą aniołami. Świadkowie. Bo anioły są.
Kacała patrzy.
Kacala. No on by sobie mówił, no.
Kacala.
Tutaj ten drugi rozdział, Efezjan drugi rozdział, graj i do 10.
Pamięta nas.
Darmo z łaski zbawienie. Dobre uczynki wskazane. My mamy miłość Chrystusa i świadków Jehowy kochamy. A, siostry. Zapraszamy na wesele. Chrystus ma żonę, baranek się żeni. Oblubienica baranka, szukamy jej. Owce, co zginęły z domu Izraela, bracie.
Chrystus jest Bogiem.
No.
Jezus Chrystus Bogiem jest.
O, Estera, Estera.
Prawdziwym.
Estera. Ona wzięła ta, co u mnie mieszkała, ta cała Hila. No to ona co? Świadkowie do niej chodzili. I później się rodzinka jej rozpadła. Estera.
Uratuje świadków Jehowy.
No. Wiesz, jak ona pomaga ludziom? A mnie poznała to. No to fajnie, to jest znak i tutaj mam modlitwę za świadków Jehowy, żeby się modlili do Ojca, który jest w niebie, bo amerykański Jehowa w Ameryce jest niedobry. No co zrobić, no. Szatan Lucyfer też udaje dobrego, a jest niedobry. I praca Łukasza 9,60, żeby głosić Królestwo Króla Izraela. Pyki 3, 3, 5.
Także Chrystus ma prawo, a świadkowie mają zasady, nienawidzą odstępców. Galacjan 6:2. Rozwiązujemy świadkom Jehowy problemy, ale nie chcą słuchać, to nie rozwiązujemy. Bo jeśli ktoś nie słucha Rzymian 10:17, to wiara jest ze słuchania słowa Chrystusowego. Chrystus faryzeuszy nie mógł uszczęśliwić, bo nie wierzyli w Niego.
Witamy i zapraszamy.
Chrystus królem. No i była słuczka. Jaka bryka?
Mercedes.
Mercedes. Także pieczątki z grona 144 tysięcy, jakby chcieli wejść do grona, bo Ameryka się oszukała sama. I ich. Tak, faryzeusze. Witaj, siostro. Baranek się żeni, Chrystus. No to nie wszło? Tam przyjechać tam. Dobra. Czyli wywyższamy Chrystusa, Jemu cześć i chwała. Chrystus obejmuje swoje królestwo w Jego prawdzie miłości przez Jego uczniów. Bo jak szedł do nieba, 500 uczniów widziało, teraz trzech uczniów widzi. Urszulka, ja, Bogdan, Zbyszek Polany. A świadkowie są uczniami szkoła Gilad. I Polska Nowy Bytom, iskra z prawdy Chrystusa na cały świat. Izajasza drugi rozdział od 2 do 4. Przekrój miecze Nelmieszy będziemy uczyć cały świat miłości i prawdy Chrystusa. Już wszyscy poznają Chrystusa. Izajasza 11 rozdział i Hebrajczyków 8 rozdział od 8 do 12, żeby mieć prawo miłości Chrystusowej na sercu, bo kiedyś na kamiennych tablicach, a teraz można być aniołem, można być królem, objawienie 5, 10, 11, 11, bo kłamstwo się oddzieli, gdy nadejdzie czas od prawdy. Kazik, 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 no, ale napchał, no, Kazik mnie wykluczał, a ten brat, Zenek, Zenek. Witaj, Zenku! Baranek czeka, na wesele zapraszamy.
<laughs> Jezus Chrystus jest Bogiem, Ojcem, Królem, Zbawicielem.
Jakie bryki. Jakie bryki.
Cierpiał za was. A wy Jehowę macie z Ameryki.
No, co to za restauracja? Jakie auto wymyte. To chyba zainteresowani.
No, goście też będą.
Pokażemy ich. Plakacik, żeby nie było, że oni są tacy szczęśliwi. I ten. Jak to wziąłem, to... No to zrobimy tak.
Nagraj.
Plakat, że Jezus Chrystus prawdziwym Bogiem, Ojcem, Zbawicielem, Królem, Odkupicielem, wszystkim. Dla nas jest Jezus Chrystus, bo Jego Ojciec mu wszystko przekazał.
No i nagraj. Tu świadkowie głoszą jako na powołani na cały świat 239 krajów, ale koniec jest ich taki, jak tutaj Jehowa sobie namalowali. Taki koniec czeka świadków Jehowy, jak nie przyjdą do Chrystusa.
Jakim sądem sądzą.
No, Dzieje Apostolskie, 9 rozdział, 5 do 25.
Co głoszą, to na nich to spadnie.
My jesteśmy po to, żeby świadkom pomóc. Bo diabeł uśmierca kłamstwem, a Chrystus chce, żeby oni żyli jako aniołowie i królowie i w raju na ziemi, który głoszą raj. Bo Żydzi też czekali na przyjście Mesjasza, go nie przyjęli. Dzisiaj to samo się robi. Powtarza się historia. No.
Przyjechała siostra, co na stojakach. Czy przy stojaku dzisiaj stała?
Mhm. Chrystus, tam, chodź na chwilę, minutkę ci wskrzeszę i pójdę.
Dzień dobry. <laughs>
Minutkę bym go wskrzesił, no.
Może zainteresowany był.
Dzień dobry powiedział, ale co z tego. Przekuli miecze na lemiesze, ale mordują kłamstwem, jak diabeł Ewę. Jana 8,44. No tak system działa.
Dzień dobry.
Także świadkowie istnieją tyle lat. Tutaj 31.
Kiedy jej firma powstała?
1931 rok powstała firma. Paweł Garsecki. Bawił moje dzieci. Przychodził, bawił się z moimi dziećmi. No.
No, jak to miło poznać.
Graj. Pieczątki graj. Lipcowa idzie z tyłu. Patrz, to są oni same wdowy.
O, jaki się robi korek.
No. A sami świadkowie Jehowy. I ta same wdowy. Tutaj ta kobieta, znasz kobieta prowadzi. Jaki korek będzie. Tutaj, a jest Kazik, Kazik jest.
Mhm.
Dawno go nie widziałem. Jaki tam widz. No, także mamy tu wszystko o was. Armagedon.